Zajmiemy się dzisiaj ostatnią z pieśni z cyklu Oblicza Morza Romualda Twardowskiego. Pieśń nazywa się Korsarz. Korsarz kojarzy mi się zawsze z taką postacią z opery, jaką jest Latający Holender. Jakiś gdzieś wilk morski, który właśnie przemierza oceany, jest skazany na jakiś swój los, przeklęty może. Także gdzieś ten motyw korsarza, latającego Holendra, podobnie jak motyw Don Kichota, jest mi osobiście bardzo bliski. Śpiewanie tej pieśni sprawia ogromną frajdę pod warunkiem, że człowiek spędzi te kilka ładnych godzin, żeby się linii melodycznej tej pieśni nauczyć. Powiem od razu na wstępie, że fortepian w niewielu momentach wspiera nas tutaj w tej pieśni. Natomiast bardzo dobrze słychać, jeżeli próbowalibyśmy wykonywać nie te dźwięki, które są przez kompozytora napisane. Chciałbym też przestrzec przed studiowaniem, przed uczeniem się tej pieśni zbyt szybko i przed tym, żeby się właśnie śpieszyć w tym materiale. Proszę tego nie robić, proszę sobie dać czas, proszę sobie to najpierw ten tekst mówić wiele razy. Wichry spętane trzymam mocno w dłoni. To nie są proste teksty. To są takie teksty, które trzeba ciągle kilka razy powtarzać. Tylko wśród burzy spuszczam je z uwięzi. Dla obcokrajowca będzie to w ogóle coś koszmarnego. To jest naprawdę, to są bardzo trudne teksty. Również dla mnie, człowieka, który studiował aktorstwo i był aktorem, też nie są to proste teksty. Niechaj swobodnie przez morze pogonią, miażdżącą łapą, niechaj fale wgrzęzną. Burza mi wlewa w tętniące arterie młodość szaloną, co nie zważa na nic. Hej, w upojeniu piję nieba czerwień i zieleń wody wśród świata bez granic. Pławię się w wichrze i garnę w ramiona chmury szarpane mocą opętańczą, albo w bałwany wgryzam się podarte i wśród fal wściekłych z piorunami tańczę. A kiedy orkan, dmąc z potężną siłą, z masztów ostatnie strzępy żagli porwie, tętni wraz z wichrem w rytm krwi moich żyłach, radosne życie w moim każdym nerwie. Widzimy tutaj w całym tym tekście zamiłowanie poety do używania wyrazów, które mają R, zawierają R. Widzimy też ogromną radość w wyrażaniu się w sposób taki bardzo soczysty, bardzo, bardzo burzliwo soczysty, powiedziałbym. Taki opulentny i bardzo i w sposób taki no barwny, prawda? Taki Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że te słowa nie są naprawdę proste, a tempo w tej pieśni jest dość szybkie. Dlatego sugeruję Państwu, abyście zaczęli czytanie tej pieśni od naprawdę bardzo wolnego tempa, abyście zostawili w ogóle sprawę rytmu na początku na boku. Wichry spętane trzymam mocno w dłoni. Tutaj szczególnie, prawda? Tu się nic z pozoru kupy nie trzyma. Zapewniam Państwa, że po nauczeniu i po spróbowaniu z fortepianem wszystko się będzie zgadzało. Również nic nie dadzą Wam na początku próby z fortepianem od razu. Myśmy to na wszelkie możliwe sposoby z Lechem Napierałą ćwiczyli od początku. Lechu był oczywiście bardzo uprzejmy, próbował grać moją linię melodyczną, której prawie śladu nie ma w akompaniamencie. Zachęcam Państwa do ćwiczenia jakby bez udziału fortepianu, do paru prześpiewań, przećwiczeń szczególnie tych właśnie pierwszych fraz bez udziału fortepianu. Inaczej będzie kompletny chaos w tym wszystkim, prawda? I ta następna część tej frazy.
Tylko wśród burzy spuszczam je
To mnie zaskakuje to A na przykład.
z uwięzi.
Tu już jest prościej.
Niechaj swobodnie przez morze pogonią, miażdżącą łapą niechaj fale wgrzęzną.
Też nie jest to prosto zrozumieć, prawda? Ja zawsze myślałem, jak czytałem z początku ten tekst, że chodzi miażdżącą łapą niechaj w fale wgrzęzną, a to <laughs> nie o to chodzi, prawda? Chodzi o co? Wichry spętane trzymam mocno w dłoni. Ten korsarz, czyli ten podmiot liryczny, prawda? Ja te wichry trzymam w dłoni. Tak Holender rządził jakby tymi wszystkimi zjawiskami atmosferycznymi. Tylko wśród burzy spuszczam je z uwięzi. Tak? Czyli cały czas ten korsarz trzyma te wszystkie żywioły i jak przyjdzie mu ochota na rozpętanie burzy, to tylko wśród burzy spuszcza je z uwięzi. Wtedy jest pewna ulga, niechaj swobodnie przez morze pogonią, wyrażenie pewnej prośby. To jest coś prawdopodobnie, co mu się podoba, dlatego ta linia melodyczna tutaj jest też taka mniej zawiła, miażdżącą łapą, ale za chwilę wracamy do jednak widzimy, że te zamiary tego korsarza wcale nie są takie czyste. Miażdżącą łapą niechaj fale wgrzęzną, czyli miażdżącą łapą niechaj fale wgrzęzną, wgrzęzną do siebie, wgrzęzną w sensie pochłoną, prawda? Burza mi wlewa w tętniące arterie. Tu rzeczywiście mamy do czynienia z absolutną burzą. Tu jest forte napisane, oczywiście proszę się nie bać samogłoski U.
Też nie jest to prosta melodia.
Burza mi wlewa w tętniące arterie młodość szaloną, co nie zważa na nic.
Prawda? To wszystko trzeba wśpiewać po to, żeby można to potem właśnie z pewnym impetem i pełnym zaangażowaniem takim wokalnym wykonać. To musi to być naprawdę bardzo dobrze w tym głosie funkcjonować, musi być bardzo dobrze wśpiewane. Czyli burza mi wlewa w tętniące arterie młodość szaloną, co nie zważa na nic, prawda? Gdzieś te rozpętanie tych żywiołów powoduje w tym korsarzu, nie wiem, wspomnienie tej młodości, czy powoduje, że te soki życiowe znowu w nim ożywają, prawda? Czyli ta burza jest jakby jego żywiołem, jest jego substancją, jego po prostu tym, czym ten korsarz jest, ten żywioł. On przypomina mu o życiu, o żywotności. Co nie zważa na nic, hej, w upojeniu pije nieba czerwień, nieba czerwień, proszę sobie wyobrazić, czerwone niebo, prawda? To są dwie takie sytuacje, albo piękny zachód słońca, ewentualnie czasami wschód słońca, chociaż teraz raczej nie ma koloru czerwonego, tylko raczej żółty, i sytuacja burzy, przed burzą albo w czasie burzy czerwonego nieba. To jest też taka sytuacja. Wydaje mi się, że tutaj chodzi o tę sytuację właśnie czerwonego nieba podczas burzy. Tej czerwieni, takiej krwistej czerwieni nieba. Hej, w upojeniu pije nieba czerwień i zieleń wody wśród świata bez granic. Czyli ten świat, ten żywioł jest bez granic, prawda? Ten cały, w czasie tej burzy, w czasie tego rozpętania tej burzy, tego odkrycia się właśnie w tym żywiole, ten korsarz odczuwa świat jako świat bez granic. Świat należy do niego.
Hej, w upojeniu piję nieba czerwień i zieleń wody wśród świata bez granic.
Po to, żebyśmy mogli sobie tę długą frazę stworzyć, musimy to naprawdę, naprawdę się tego uczyć, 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 uczyć powolutku.
Pławię się w wichrze, w wichrze i garnę w ramiona.
Tu mamy do czynienia z kolei z przedziwną historią, bo nagle w tej całej chromatyce, w tej całej takiej niechropowatości tej melodii, nagle mamy do czynienia z bardzo ładną melodią, prawda?
I garnę w ramiona chmury, chmury szarpane mocą opętańczą.
Proszę iść dalej oczywiście. Garnę w ramiona to nie jest koniec frazy. I garnę w ramiona chmury szarpane mocą opętańczą. Albo w bałwany wgryzam się podarte, no to już jest troszeczkę mniej sielankowy obraz, prawda? To już jest obraz bardziej taki drapieżny, kiedy ten korsarz się albo w bałwany wgryza się podarte i wśród fal wściekłych, to proszę bardzo dobrze wymówić, to jest szalenie trudne, wściekłych, żeby to i żeby jeszcze tę samogłoskę E w to zmieścić, proszę walczyć, powolutku to ćwiczyć.
I wśród fal wściekłych.
To nie jest proste, jeszcze nisko jest napisane. Proszę, proszę ćwiczyć, proszę ćwiczyć. Z piorunami tańczę. Jeszcze ten taniec z piorunami, prawda? No coś niebywałego. Czyli korsarz to jest taki latający Holender w czasie ataku, w czasie bitwy z jakimś marynarzem, w momencie gniewu, w momencie okazywania swojego gniewu. A kiedy orkan, dmąc z potężną siłą z masztów ostatnie strzępy żagli porwie, czyli ten korsarz opowiada nam tutaj o historii tej burzy, tego sztormu, który rozpętuje i mówi nam coś takiego, sugeruje, że musi to się do końca, że to musi się dokonać, że ta burza musi się dokonać, że dopiero wtedy przyjdzie jakiś rodzaj ulgi, prawda?
A kiedy orkan dmąc potężną siłą,
Tu jest też bardzo, bardzo trudny moment. Ja się tego też musiałem naprawdę dosyć długo uczyć. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj chromatykę opartą tylko na tych górnych dźwiękach,
a kiedy orkan dmąc potężną siłą,
prawda? Tego się wszystkiego trzeba nauczyć. Tych poszczególnych dźwięków jakby prowadzących trzeba się tutaj nauczyć. Z masztów ostatnie strzępy żagli porwie, tętni wraz z wichrem w rytm krwi moich żyłach. Strasznie skomplikowany tekst. Radosne życie w moim każdym nerwie. Konkluzja z tej pieśni jest taka, że ten korsarz no, żyje tylko wtedy, kiedy bierze udział w tej rzeczywiście batalii, w tej rozpętanej burzy, w tych spuszczonych z uwięzi żywiołach, które wysyła gdzieś tam w świat i każe im działać. Być może stara się trzymać się na uwięzi. Mamy o tym mowę na początku. Jest mowa o tym na początku tej pieśni. Ale generalnie jest to pieśń niezwykle dramatyczna i burzliwa. I taka, która wpisuje się bardzo dobrze w ten etos jakiegoś demona w postaci latającego Holendra, czy pirata jakiegoś, jakiejś takiej postaci niebezpiecznej, przeklętej, zagubionej gdzieś w tych właśnie demonach, w tych swoich pasjach, które nie zawsze są pasjami zdrowymi, tylko właśnie takimi no, skłonnościami do czynienia pogromów w otaczającym świecie.